Witam panie i panowie. Proszę nie klaskać, proszę nie krzyczeć, proszę zapoznać się z regulaminem, którego z reguły i tak nikt nie czyta. To nie jest zwykły film. To nie jest żaden instruktaż sprzedaży. To jest Vinted, Muzeum Osobliwości. Kochani, to miejsce, w którym logika zostaje przy wejściu. A zdrowy rozsądek, no cóż, bywa w delegacji. Dziś zapraszam Was do cyrku. Cyrku, w którym wymiary są niewidzialne. Ceny są negocjowane do ostatniego pensa. Paczki znikają jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. A jedna gwiazdka potrafi spaść nawet wtedy, kiedy wszystko było idealne. Poznajcie bohaterów, których nie wymyśliłam. Oni naprawdę istnieją. Spotkasz ich w wiadomościach, w ofertach, w komentarzach, a czasami jeszcze w swoich koszmarach po wysyłce produktu. Słuchajcie, to nie jest hejt. To nie jest żaden atak. To ma być terapia śmiechem, trochę przez płacz. Słuchajcie, pamiętajcie jedno, co wam teraz powiem. Kto sprzedaje na Vinted, w cyrku się nie śmieje. Zapraszam do środka. Pierwszy występ już za chwilkę przed nami. Dobra, kochani, czas na pierwszą postać w naszym Muzeum Osobliwości. Pierwszą postacią jest magik niewidzialnych wymiarów. Słuchajcie, jego specjalność to nieczytanie tego, co zasadniczo widzą wszyscy. To niezwykle rzadki okaz. Mimo tego, że w opisie produktu jest rozmiar, centymetry, milimetry, waga, nieważne co jeszcze, zdjęcia z linijką, dosłownie wszystko od A do Z. Jego pierwsze pytanie to, a jaki jest rozmiar? Ten okaz zdecydowanie nie czyta opisu.
Nawet nie zerka jednym okiem. Zadaje pytanie szybciej, niż jego palec zdąży dotknąć ekranu telefonu. Ale e, prawdziwa magia zaczyna się po transakcji, bo jest to zdecydowanie okaz, który jest w pełnej gotowości, żeby próbować ten produkt zwrócić, bo na przykład <laughs> nie pasował mu rozmiar. Nieważne, że podaliśmy pełne wymiary, że to nieważne. To totalnie jest nieważne. On chce zwrot. On nie widzi, że jest na Vinted, które nie jest sklepem, w którym się dobiera rozmiary. Nie, to nie ma żadnego znaczenia. Ważne, że on chce zwrócić produkt. Ten artysta jest wręcz wybitny w swoim fachu, wierzcie mi. To nie błąd. To jest wręcz iluzja przerzuconej odpowiedzialności. Przechodzimy do kolejnego okazu. Linoskoczek ostatecznej ceny. Specjalnością tegoż osobnika jest targowanie się do ostatniego pensa. Egzemplarz występuje w dwóch odmianach. Obydwie te odmiany łączy jedno. Jego cena musi być zawsze tą ostateczną. Odmiana pierwsza to wojownik negocjacji. Słuchajcie, licytuje się długo, namiętnie i totalnie bez litości. Zaczyna od ceny totalnie absurdalnej, potem walczy o każdy grosz, jakby od tego zależał co najmniej los jego rodu. I czuje się wygranym tylko wtedy, jeżeli to jego cena będzie tą ostateczną. Druga odmiana to mistrz drobnicy, bym nazwała. Nawet jeżeli my zaproponowaliśmy, nie wiem, dwa funty dziesięć pensów, a on dwa funty, to nie kupi tego produktu za dziesięć pensów drożej. Podkreślam, dziesięć pensów. Bo to jego cena musi być tą, która zwycięży w tej licytacji. Te dziesięć pensów to dla niego totalna linia honoru. Bez przekroczenia tej linii, linii, linii honoru nie ma transakcji. To, jaka cena będzie na końcu, to jest finałowy numer tego okazu. Drodzy Państwo, kolejnym okazem w naszej kolekcji jest treser darmowych gratisów. Słuchajcie, to jest totalnie niewiarygodny okaz. Uwierzcie mi, że rzadko się taki spotyka. Opis nieważny, instrukcje nieważne, szczegóły opi- nieważne. Nic nie jest ważne. Jeżeli na zdjęciu znajduje się manekin, okaz ten pyta, czy manekin jest w cenie. Jeżeli na zdjęciu znajduje się wieszak, okaz ten chce dostać wieszak w gratisie. Jeżeli na zdjęciu znajduje się pudełko, najprawdopodobniej będzie żądał tegoż pudełka. Jeżeli na zdjęciu przypadkowo znajdzie się wasz pies, no niestety też będzie musiał iść w gratisie. Liczy się to, co widać na zdjęciu. Myślę, że tego okazu nie trzeba dodatkowo tłumaczyć i każdy z Was na pewno zna taki co najmniej jeden. Kolejnym, jakże ciekawym przykładem w naszym Muzeum Osobliwości jest klaun przymierzalni osobistej. Słuchajcie, to jest taki osobnik, który pojawia się w naszym otoczeniu, a raczej w naszej skrzynce odbiorczej i zazwyczaj kieruje do nas dwuznaczne w sumie pytania. I najpierw zaczyna od tego, czy nie mamy zdjęcia danego produktu na sobie. Jeżeli przypadkowo mamy, idzie o krok dalej, pyta, czy mógłby zobaczyć zdjęcie z innej strony. Często nawet wprost pyta, czy może dostać inne, trochę bardziej, powiedzmy, odważne zdjęcia. Dziwnym trafem okaz ten zazwyczaj pojawia się w kategorii bielizny damskiej lub innych tego typu dodatków. Ten okaz nie przyszedł po zakup. Ten okaz przyszedł po gratisy natury osobistej. Jest to wyjątkowy okaz. I dam sobie rękę uciąć, że większość kobiet, która sprzedaje na tego typu stronach, miała z takimi styczność. Drodzy Państwo, drodzy Państwo, kolejnym okazem w naszym Muzeum Osobliwości jest iluzjonista terminów. Jest to taki okaz, który kupuje produkt. Pięć minut po jego zakupie wysyła pierwszą wiadomość, kiedy będzie wysyłka. Jakąś godzinę później pyta, czy już produkt jest wysłany, a jeżeli nie, to czy będzie wysłany dzisiaj.
Po to tylko, by następnego dnia rano z braku naszej odpowiedzi anulować transakcję. Bo, bo nie odpisaliśmy od razu, bo nie byliśmy dostępni dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu dla niego, bo paczka nie została wysłana natychmiast, najlepiej w pięć minut po zakupie. E, słuchajcie, według tego osobnika paczka powinna zostać nadana, albo raczej teleportować się do niego w momencie kliknięcia guzika kup. Czas sprzedawcy dla niego nie istnieje, jego natomiast jest totalną świętością. Taki to mamy okaz. Żaden cyrk, moi mili, nie obyłby się bez dyrektora cyrku bez czytania. Jest to taki okaz, który nie widzi totalnie żadnej informacji o produkcie. Mało tego, często nawet nie widzi tego, co jest na zdjęciu. Jak to możliwe, zapytać się? No w sumie nie wiem. <laughs> Totalnie nie wiem. W każdym bądź razie trafia się takich okazów dość sporo, którzy zadają pytania, nawet powielając, nawet już nie mówię o opisie, często nawet tytuł naszej aukcji. Jest to również okaz, którego żaden re-, regulamin tak jakby nie obowiązuje. Przynajmniej nie zna jego zapisów. No ale słuchajcie, on jest w końcu dyrektorem, tak? No a dyrektora nie wolno odsyłać do regulaminu, kochani. Kolejny Pokémon w naszej kolekcji to akrobata zwrotów. Kochani, to jest w ogóle historia, którą mogłabym tu opowiadać Wam godzinami, całymi wręcz. O tyle, o ile kiedyś było troszkę inaczej. Dzisiaj rozmyślający się klient to bardzo duży problem dla sprzedającego. A ten artysta jest mistrzem w swoim fachu. Potrafi zmienić zdanie w trzy sekundy po dokonaniu transakcji. Dlaczego? No, różne podaje powody. A to bo nie doczytał rozmiaru, a to bo nie zauważył na zdjęciu, że kolor jest czarny, a to bo dzisiaj jest wtorek, a on we wtorek nie może kupować, nie wiem, paska. Nieważne. Ważne, że jest to osoba, która namiętnie i z ogromną miłością kupuje tylko po to, żeby chwilkę później anulować transakcję.
Iluzjonista znikający odpowiedzi to kolejny przykład artysty naszego cyrku. Jest to osobnik, który najpierw najprawdopodobniej z dużą zaciekłością walczy o dany produkt. Zadaje miliony wręcz pytań z tak drobnymi szczegółami, że nawet do głowy by wam nie przyszło, że jest w stanie zmienić zdanie. I teraz mamy dwie opcje, dwa rodzaje tych artystów. Pierwszy to taki, który zada milion pytań, którym poświęcimy kilkanaście, czasami kilkadziesiąt minut, a czasami nawet kilka godzin z naszego życia i potem ta osoba znika. I to jeszcze jest w miarę okej. Ale jest też drugi typ tego artysty. Taki, który zada milion pytań, kupi produkt i nawet na niego czeka i nigdy nie odbiera. Jest to artysta wybitny wręcz w swoim fachu. Myślę, że bardzo długo musiał się uczyć, żeby osiągnąć taki poziom zaawansowania. Jednak moim personalnym faworytem jest ostatni z osobników na naszej liście osobliwości Vinted. Jest to król dramatu jednej gwiazdki. Skąd taka nazwa? Specjalnością tego osobnika jest chęć wystawienia negatywnej opinii. Słuchajcie, im dłużej działam na Vinted, tym bardziej mam wrażenie, że są osoby, które kupują na tym Vinted tylko i wyłącznie po to, z takim tylko i wyłącznie celem, aby wystawić komuś złą opinię. Najśmieszniejsze jest to, że dostaję też opinie negatywne czasami i nawet jeżeli sama opinia jest dowodem na łamanie zasad Vinted. Przykładowo osoba kupiła ode mnie pasek. Pasek nie pasował, bo no, nie sprawdziła wymiarów w opisie, co już znamy z autopsji. Napisałam grzecznie, jasno i wyraźnie, że Vinted to nie jest sklep. Dlatego też my, użytkownicy, my sprzedający, każdą rzecz staramy się opisać maksymalnie dobrze, żeby właśnie uniknąć zwrotów, gdyż zwroty z tytułu niepasującego produktu są nieakceptowane na Vinted. Osoba ta no nie miała w sumie wyboru, więc tak naprawdę zaakceptowała ten pasek, po czym dostałam jednogwiazdkowy komentarz i dosłownie w treści komentarza napisane było: sprzedająca nie zgodziła się na zwrot paska.
Teoretycznie wszyscy wiedzą, że jest to łamanie zasad Vinted, a mimo tego ten komentarz jest, widnieje i ma się dobrze. Nasz osobnik to jest zdecydowanie ktoś, kto żyje po to, żeby uprzykrzać sprzedającym życie. Jednak po miesiącach sprzedaży wiem jedno. Jeżeli kiedykolwiek trafi Wam się transakcja z królem dramatu jednej gwiazdki, blokujcie tę osobę od razu. Bo jeżeli zrobiła to, kupując u Was raz, zrobi to i drugi. Warto też ostrzegać przed nim, przed tym osobnikiem kupujących w postaci zwrotnego komentarza. To jest coś, co powinno się robić.